Ciemna strona Hollywood.
Phelps, Bekowsky, you have a new case. Two women, possible drink drive.
How is that a case?
The broad says she was doped and that somebody tried to kill her.
Where did this take place?
That's the bit you're gonna love. Right across the street.
What?
A Chevy Styleline took a nosedive off the escarpment, fetched up underneath a Cola King billboard. Up to it, boys. We got bad guys to catch.
He ran the light on Olympic. We finally collared him on Temple.
See you later, fellers. Try not to work too hard.
Well, look at you bantering with the boys. Brings a tear to my eye watching my caterpillar grow wings.
I'm just trying to fit in.
Educated, hardworking, straight as an arrow. I hate to break it to you, Cole, but you'll never fit in at Central.
Okej, moi drodzy, mamy nową sprawę do rozwiązania. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arturo. I powracamy do L A Noire po dłuższej nieobecności, tak jak obiecałem.
Need a drink. Enough jitters again.
No ale jak już wiecie, po prostu miałem ciężki tydzień i nie miałem czasu w to grać. Mhm. Po drugiej stronie, czy my musimy jechać tam samochodem? Czy możemy iść z buta? Okej, dobra, podjedziemy sobie. Mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak w to się gra.
Where'd you learn how to drive?
<laughs> Jak widać, ż-, y, żółta ikonka znajduje się na mapie.
Well, now you've either got to stop or put your fucking foot down.
Jest całkiem niedaleko, tak więc szybko tam dojedziemy. Okej, ja sobie tu wysiądę, pójdę schodami do góry. No bo samochodem tam przecież nie wjadę.
I gotta have it. What the hell?
W ogóle ta sprawa wyd-, wydaje się bardzo ciekawa. Dwie laski, tak? Yy, na prochach. Hmm. Miejsce wypadku godzina siódma pięćdziesiąt dziewięć.
Her face looks familiar.
Well, that's June Ballard, <laughs> Tarzan's sister, Beast of the Amazon. She's married to Guy McAfee. The captain has moved to Vegas now, but the two of them still have juice.
Phelps, traffic.
Detective Phelps. Hey, Bekowsky. Long time no see.
You could have called this in by megaphone, Enrique. Phelps, this is Enrique Gonzalez. Enrique was a pretty decent middleweight.
What do we have, Gonzalez?
Broad drives right through the empty lot and off the side of the escarpment. Her story is that a movie producer doped her and her friend and sent the car over the cliff.
Was anyone hurt?
Driver's beat up. Not too bad considering. If she hadn't hit that billboard, we'd be scraping both of them off the pavement. Passenger's a Jessica Hamilton. She's just a kid. She's pretty knocked around.
Kid gonna be all right?
I think so. They've taken her to central receiving. If you want to take a look around, I can stall the ambulance.
Thanks. Do that.
One more thing. Watch out for the driver. She cuts rough.
This ain't the red carpet, so get out of my lens.
No dobra, musimy przeszukać sobie miejsce zbrodni, standardowo.
Uh, if you're looking for the coroner, he's down by the crash site.
Hmm. Mamy też złomka z aut. Całkiem podobny. <laughs> Okej. Tutaj mamy ambulans, możemy sobie przesłuchać tą laskę. Ale myślę, że najpierw zbadamy sobie miejsce zbrodni. Mamy tu jakieś poszlaki w ogóle? Coś tu leży? Nie. Wydawało mi się. Mm. Możemy zejść na dół? Tam pewnie możemy. A, boi się zeskoczyć. No dobra, pójdziemy naokoło. Co my tutaj mamy?
You'll want to see this, Phelps. There, laid out on the trunk. And that isn't even the best part.
Looks like they're lucky they weren't more badly injured.
Must have been unconscious. Being relaxed tends to lessen the soft tissue damage.
No dobra, no co? My tu chyba nic nie mamy. Może z dru... Wow, co to jest? Majtki! Kochana Jessie, błagam skarbie, wróć do domu. Nie przejmuj się ojcem, wszystko ci wybaczył. Jest w gorącej wodzie kąpany i ma swoją dumę, ale nigdy nie przestałaś być jego ukochaną córeczką. Jestem pewna, że nie miał na myśli tego, co powiedział. Jesteś uczciwą i szanującą się dziewczyną, skarbie. Nie pasujesz do Hollywood. Też kiedyś miałam piętnaście lat, też chciałam być jak Clara Bow, nosić przepiękne suknie i całować się z przystojnymi mężczyznami. Ale gdy wydoroślałam i poślubiłam twojego ojca, uświadomiłam sobie, że żyjąc w ten sposób nigdy nie zaznałabym szczęścia. Pewnego dnia ty też to zrozumiesz. Jestem pewna, że ciocia Juni dba o ciebie, ale i tak nie mogę przestać się zamartwiać. Wiesz, jaka jest twoja stara matka.
Wielki świat może być bardzo niebezpieczny dla młodych dziewcząt, zwłaszcza dla tych pragnących sławy. Na gwiazdy przyjemnie się patrzy, jednak czasem ich blask może oślepić, nie pozwalając nam dostrzec tego, co mamy tuż przed nosem. Emma i Molly... Emma pięknieje z dnia na dzień, a maleńka Molly zrobiła się bystra i rezolutna. Wypisz, wymaluj ty w jej wieku. Potrzebują starszej siostry, która mogłaby się nimi zaopiekować. Jessie, skarbeńku, błagam cię, wróć do nas, boję się o ciebie. Mam dojmujące przeczucie, że przytrafi ci się coś strasznego. Noc w noc wylewam za tobą łzy tęsknoty. Twoja kochająca matka Camille Hamilton. Czyli mamy tutaj list od matki.
She's a long way from home.
A o co chodzi z tymi majtasami? Wow, rozerwane na dwie części.
They've been torn off. Where did you find them?
They were stuffed in the young lady's handbag. I'll run a trace for semen when I get back to the lab.
Mmm. Czyżby jakaś próba gwałtu? Na piętnastolatce? Tuż to pedofilia. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Krew. No dobra.
I'm stumped. Ideas?
This is a big scene, Phelps. We need to get our bearings. Let's go see the coroner.
Funny how that thing at the rail yard turned out, don't you think?
Okej, mamy tutaj list, mamy majtki. Mm. A co to za gościu?
Drunk driver?
Maybe not.
How so?
Well, a head I found without a body piqued my interest. See what you think.
<laughs> Alas, poor Yorick, I knew him, Horatio.
<laughs>
Is it real?
No. I think it's supposed to be a replica of an Indian shrunken head. It's some kind of curio or movie prop. See the casting marks?
Za pomocą W A S D możesz obracać obiektem, kiedy obraz zetknie się przybliżony, ble ble ble. Hmm.
What's it made from?
Plaster of Paris would be my first guess, then painted.
So we can rule out the murder angle?
No, you can rule that in. That thing was wedging the accelerator to the floor. Whoever did it wanted these women dead. Find anything interesting?
A to ciekawe. Wygląda jak głowa murzyna.
How does someone manage to tip their ride straight off a cliff?
Never the same, are they?
If the driver's in a fit state, we should ask.
Okej, dobra, idziemy przesłuchać sobie tamtą laseczkę. Mm, wydaje mi się, że ktoś odurzył te kobiety, były po prostu nieprzytomne. Mm, włożył tą głowę na pedał gazu i po prostu one wypadły. Ale mam nadzieję, że zaraz się dowiemy, jak to wszystko wyglądało naprawdę.
Y'all seem to be standing around. Shouldn't you be working?
Hello.
Missus McAfee, we would like to ask you a few questions, if that's okay.
I prefer to use my maiden name, June Ballard. You might be familiar with some of my work.
Can you tell us what happened here?
You're kind of cute for a cop. Maybe a bit on the serious side.
What about me, June? I'm a big fan of Beast of...
You? I don't like. Keep out of this.
<laughs> Okej, domniemane odurzenie. Yy, June Ballard, oczy niebieskie, wiek czterdzieści jeden lat, włosy czarne, kobieta, aktorka występująca w filmach klasy B, kierowca rozbitego Chevroleta, style... No dobra, domniemane odurzenie.
We understand that you're still suffering from the effects of the accident, Missus McAfee. The officer says that you claimed that you were drugged. Who did this to you?
That rat slipped us a Mickey Finn. It's no wonder I feel so dopey. I can't remember.
Hmm. Coś mi się wydaje, że ona kręci. Spójrzcie na jej wyraz twarzy. Na pewno nie jest z nami szczera. Okej, zakwestionujmy.
It's a serious offense to withhold information from the police during a criminal investigation, madam.
I told you to call me June. You're making me feel like an old lady. And don't bother your handsome head about this. My husband will settle the score with Mark Bishop.
Mhm. Ranna pasażerka.
What can you tell us about the passenger in your car?
Jessica Hamilton. Poor Jessica. It's been a rough day for her. She's desperate to break into <laughs> movies. What more can I say?
Hmm. Ona coś kłamie. Tak, tak. Yy, przecież my znaleźliśmy tam bieliznę, więc ewidentnie coś musiało się dziać. No dobra, oskarżmy ją o kłamstwo.
I think you're lying, Missus McAfee. I think something happened to Jessica yesterday before the crash.
I'm offended, Sunshine. Do you have any proof?
Tak, mamy dowody. Mamy bieliznę rozszarpaną na dwie części. Gwałtownie ściągnięte i rozdarte w szwach damskie figi znaleziono w torebce Jessiki Hamilton.
Miss Hamilton's underwear were physically torn from her body.
She wanted to go to a casting. I took her to a casting. Whatever happened after that is between her and Mark Bishop.
Po prostu chciał ją zgwałcić. Sztuczna głowa.
We found a shrunken head. It was used to tamper with your car.
You see, I normally don't drive off cliffs. The last thing I remember is getting behind the wheel.
Ta, jasne, a my ci przywrócimy pamięć.
It's obviously some kind of movie prop. You must know where it came from.
In case you hadn't noticed, I am the talent. And the talent doesn't deal with props or sets or any of that kind of stuff. Why don't you ask Mark Bishop which prop house he uses?
Nie podoba mi się ta kobieta w ogóle. Podejrzany Mark Bishop.
You mentioned a Mark Bishop. You think he might have had something to do with this?
He is a movie producer. As for his involvement, you just leave it to me and my husband to worry about.
No i po raz kolejny coś laska kręci.
I want to know what happened between you two that made him want to commit a double murder.
Bishop offered me a part in his picture. Then he withdrew it. Fact is, we had a deal. I pressed him on it, and this is where I end up.
Missus McAfee, I think it would be in everyone's best interest if you accompanied Patrolman Gonzalez back to the receiving hospital.
I'm going to be okay. These guys can take me home after my lawyer and I have talked to the news hounds.
Missus McAfee, you are still under the influence of narcotics, and you're likely to go into shock once the drugs wear off.
And I thought you were a heel. It's nice of you to be concerned.
I think we're good here. Let's go see what we can shake out of the kid.
Hmm. No dobra, udamy się do szpitala, przesłuchamy sobie tą piętnastolatkę. Mam nadzieję, że będzie z nami szczera i powie nam, co tak naprawdę zaszło z tym Markiem Bishopem.
Y'all seem to be standing around. Shouldn't you be working?
Mm. Wydaje mi się, że koleś próbował ją zgwałcić. Haha, zaraz padniemy. No dobra, skaczemy. Wow, wow. <laughs> Nie, nie ma tutaj jak w G T A, musimy iść naokoło, nie da się tu skakać.
Gdzie jest nasz partner? Idzie czy nie idzie? <laughs> Albo już jest w samochodzie.
Isn't he the cop they've been talking about on the radio? Want another accommodation?
Coś mi się wydaje, że będzie tutaj grubsza sprawa z jakimś pedofilem.
I just don't know how to dance to bebop.
K G P L to car eleven K, eleven King. The car crash victim has regained consciousness at Central Receiving Hospital.
Roger, eleven K en route.
No dobra, udajemy się do szpitala. Ofiara odzyskała przytomność. Aha, daleko do tego szpitala nie ma. Ups, coś tam urwało. <laughs> Daleko do tego szpitala nie mamy, jak widać na punkciku. Jest to zaraz po drugiej stronie ulicy. Szpital Central Receiving. Godzina ósma dwadzieścia. Z buta bym tu szybciej doszedł niż tym samochodem. Okej, no dobra. Spytamy się pani w recepcji.
Hello, Detective Phelps, here to interview a Jessica Hamilton.
Jessica Hamilton. Oh, yes. She's in the room right behind you, Detective.
Wszędzie mamy blisko.
You can't hold me here. No, I don't need to be manhandled by a doctor. I need my lawyer.
Feeling better since this morning, Jessica?
Hey, where is the telephone?
A little.
Do you know who I am?
My head still feels swimmy.
Hello, Jessica. Uh, my name is Cole Phelps. I'm a policeman. I'd like to talk to you about your accident, if that's okay.
Um, okay.
Jessica Hamilton, oczy niebieskie, wiek piętnaście lat, włosy brązowe, płeć kobieta, pasażerka rozbitego Chevroleta Stelina. Wypadek samochodowy. No dobra, zapytajmy się o nią.
Can you tell me what you remember about the crash?
It's all kind of fuzzy. I remember waking up here. Nothing happened yesterday.
Hmm. Czy aby na pewno się nic nie wydarzyło? Mi się wydaje, że ona kłamie. Przecież w jej torebce znaleźliśmy rozdarte majtki. I to jest dowód, że ona kłamie.
Tell the truth, Jessica. Why the big cover-up?
I'm not lying to you.
No dobra, zobaczymy, jak się wytłumaczy z tego.
We found your underwear in your handbag, Jessica. You need to tell us what happened.
The doctor told me what happened. I... I didn't want that. I just wanted to be a star, to be in movies. I told Junie what happened, and she told me to toughen up. That that was the price of stardom.
Did she now, the cold-hearted bitch?
It's not Junie's fault. It's not my first time. I had a boyfriend back home, but my father found out about him.
Even if you consented, Jessica, you're still underage.
Mhm. Czyli ona się niby zgodziła, jakoś nie jestem w stanie w to uwierzyć. Kontakt z rodzicami.
We need to get in touch with your parents, Jessica, to tell them what has happened.
Oh, you don't need to worry them. They sent me along to stay with Aunt June. They trust her to take care of me.
Hmm. A z listu wynika co, zupełnie coś innego. Po raz kolejny wydaje mi się, że ona kłamie. Hmm, trochę mi szkoda tej dziewczyny. No ale cóż, no, oskarżmy ją jeszcze raz o kłamstwo.
You're lying, Jessica. How are we gonna make this right if you lie to us?
Please, Detective, why would I lie to you?
Dlatego, że mamy dowód, list od twojej matki.
Because you're a runaway, Jessica, and you don't have your parents' permission to be here. Now, do you want to tell me what really happened?
I went with Junie to this strange place. It's difficult to remember. Someone gave me a drink to calm my nerves, and then I felt faint. I think I must have passed out.
Mhm. Czyli ktoś dał jej do drinka jakiś narkotyk, jej zaczęło się kręcić w głowie, potem ktoś na siłę próbował zerwać z niej majtki i tak dalej i tak dalej. Powiązanie z Bishopem.
How did you meet Mister Bishop?
Well, Junie is a big movie star. You probably know that. She's doing a new movie.
Hmm. Zakwestionujmy to.
What's the story with Bishop and Missus McAfee? Why does he want the two of you dead?
That can't be true. Mister Bishop seemed very happy today. I mean, yesterday.
And that's why he wedged a shrunken head against the accelerator pedal and punted the two of you over an escarpment?
I overheard Junie speaking to him on the phone a couple of times. Screaming, really. She can be very hard sometimes, Junie. But they seemed okay yesterday, like they worked it out.
Tak? Dowody potwierdzające wykorzystanie seksualne.
I know what happened to you, Jessica. Where exactly did it take place?
Please, it's scary. It's really difficult to think of anything.
Oj, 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 myślę, że dla niej jest to przykra sytuacja. Okej, okay. Uwierzymy jej tym razem.
Jessica, I really need you to help me here.
I remember the mermaid.
Was the mermaid in the movie too?
No, it was on the front of a building. We pulled up in front of the mermaid.
Thank you, Jessica. You've been a big help. Here's my card. If you think of anything or you need some help, just get in touch, okay?
Okay.
I think it might be a good idea if you went back home till you felt better, Jessica.
I couldn't do that, officer. What if I got the part and I wasn't there?
It's the tale of this town, Cole. Lambs that go willingly to slaughter. Who the hell is that?
Must be her lawyer. He certainly expedited her release.
I don't like it, Cole. Why is she in such a hurry? We should follow her. There she goes. Come on.
No dobra, będziemy śledzić tą laskę, ona od początku mi się nie podobała. Wiedziałem, że ona coś kręci. Yy, mam wrażenie, że to ona znalazła tą dziewczynkę i...
Now would be a bad time to forget how to drive, Cole.
Mam wrażenie, że to ona znalazła tą dziewczynkę i zaprowadziła tamtemu kolesiowi i chciała ją po prostu sprzedać.
Ballard is definitely up to something.
A w zamian za to dostałaby tą swoją rolę. Szkoda tej dziewczynki, naprawdę szkoda. Miała marzenia, miała i została zgwałcona.
She seems to have made a remarkably speedy recovery.
No, jestem ciekaw, dokąd ona nas doprowadzi. Może do tego Bishopa właśnie. Jestem policjantem z drogi.
Ah, that's it. We're spotted. Back off. Hey, back off.
Gdzie zostaliśmy zauważeni? O czym ty gadasz w ogóle? Nic nie zostaliśmy zauważeni. Czy to jest to miejsce, do którego ona dotarła? Tak, to jest to miejsce. Myślałem, że ona stoi po prostu na światłach. Jakaś knajpka.
Get in there and see what she's up to.
Idź tam i dowiedz się, co ona kombinuje. Okej, dotarliśmy na miejsce. Naciśnij lewy kontrol, aby schować się za drzwiami.
Root beer's all around, doll.
Jak ja mam tam wejść, żeby nie być zauważonym?
Baby? No, I don't want him taught a lesson. You know what I want. Well, then make someone else do it. You still know people out here, don't you? Then make some calls.
I'm gonna be very clear about this. You get this done, or I'm... Wilson's Hotel. Mister Mark Bishop, that son of a bitch, lives in apartment eight oh three. Sure, I got the film.
Okej. Czyli ona chce zabić tego Marka Bishopa i zleciła komuś morderstwo. O jaki film chodzi w ogóle? Mamy nowy cel, mieszkanie pana Bishopa. No dobra, uda, udamy się tam.
So what's the story? I'm guessing she didn't stop for light refreshments.
She made a call. Sounds like Mark Bishop has a heap of trouble headed his way. I've got an address. Wilson's Hotel, apartment eight oh three.
Oh, shit. You better step on it.
If he's got any sense, he'll be as far away from home as possible.
If he had any sense, he wouldn't have tried bumping off Guy McAfee's wife in the first place. Or he'd have done the job properly. McAfee will break a fella's legs just for looking at his broad the wrong way.
What did you make of the kid? You believe her story?
I think she was doped out of her tiny mind and given the casting couch. That fucking bitch Ballard sold her out.
So if Ballard was doing someone a favor, why did they try to kill her?
Tak jak myślałem, że to ta laska ją sprzedała.
Any unit able to handle citizen reports at two eleven in progress. four thirty-seven East eighth Street. Unit to handle code three, identify.
Nie, nie biorę tej sprawy dodatkowej, ponieważ muszę się teraz spieszyć.
All units in the vicinity in car eleven K, eleven King, a four fifteen in progress at apartment eight oh three, Wilson's Apartment Hotel, twelve twenty West seventh Street, Westlake Park. eleven K code three. All other units code two. K G P L clear.
Wow, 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 wow.
Try making it to the next intersection without killing anybody. Can you do that for me?
Nie będę brał dodatkowych spraw póki co. Mm, skupmy się na tej jednej.
Gun it! Let's get to the apartment before someone gets hurt.
No właśnie, my tu się spieszymy, gaz do dechy, koleś nas popędza, a tu nam mówią o jakiejś dodatkowej sprawie pobocznej. Nie, nie będziemy jej rozwiązywać. Szybko, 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 szybko. Musimy ostrzec kolesia albo nie wiem. Tam będzie się coś działo, będzie jakaś masakra.
Car eleven K, eleven King, we have no other units available. What is your E T A to the four fifteen in progress at twelve twenty West seventh Street? Repeat, twelve twenty West seventh Street, Wilson's Apartment Hotel. eleven K handle code three. Any other units that can assist, identify.
Okej, dojeżdżamy do miejsca.
Roger, K G P L. eleven K en route.
I jeszcze koleś nam rozwalił samochód. Mieszkanie Bishopa, godzina dziesiąta zero dziewięć.
Okej, moi drodzy, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, piona.